I mamy sygnał. I ruszyły. Dobrze złapał start Dragomir. On też prowadzi. Na drugiej pozycji Minorella, ale już Admin poszedł do przodu. Zatem Dragomir, Admin, na trzeciej pozycji Bigat, czwarta Minorella i stawkę zamyka Arbiter. tysiąc osiemset metrów do celownika, bez zmian pozycji prowadzi Dragomir, lekko galopuje, za nim jakieś dwie długości Admin, za Adminem Bigat, za Bigadem Minorella i ciągle ostatni jest Arbiter. Połowa przeciwległej prostej, a do przodu przesunął się Bigat i uplasował się na drugiej pozycji za prowadzącym Dragomirem. Trzeci galopuje Admin, dalej do przodu przeszedł też Arbiter, ostatnia Minorella. Do celownika tysiąc dwieście metrów, Dragomir przed Bigadem. Te dwa konie mają przewagę jakichś trzech długości nad trzecim, nad trzecim adminem. Czwarty Arbiter i ostatnia Minorella. Konie weszły w zakręt. Zdecydowanie Dragomir. Dragomir, Bigat. Za tymi dwoma ogierami na trzeciej pozycji Admin. Bez zmian. Dalej czwarty Arbiter i stawkę zamyka ciągle Minorella. Przed wyjściem na prostą, przed wyjściem na prostą Dragomir. Dragomir, Bigat. Dragomir, Bigat, Admin, Arbiter, Minorella. Dragomir na razie utrzymuje prowadzenie, jeszcze około pięciuset metrów do celownika. Próbuje zaatakować go Bigat, przy wewnętrznej Minorella od pola Admin. Jeszcze do celownika koniom pozostało około trzystu metrów. Dobrze galopuje Dragomir, który prowadził przez cały dystans i cały czas próbuje się do niego dobrać Bigat. Dragomir, Bigat. Dragomir jakby nieco słabnie. Bigat obejmuje prowadzenie, Admin fiszuje polem, a w środku Minorella. Jeszcze sto metrów do celownika. Admin dobrze od pola. Admin Minorella, Admin Minorella i za chwilę celownik. Admin Minorella, Bigat, Dragomir, ostatni arbiter.